Uwaga, konkurs, kurwa, i koguty jadą.
Degustacja. Nie może z korzeniami zjadłeś.
No nie, no korzenie tutaj oderwałem.
No, także, a właśnie, widzowie chcieli wiedzieć, jak moja cebulka. O, tu jest cebulka z rumianem na pół. O, o, ale jest cebulka. Żyje cebulka, a my jesteśmy właśnie z kuzynem Rafałem i kuzynką Madzią. No, e, kuzynka Madzia akurat się tak składa, że w lokalnej firmie Agroskład tutaj e, pracuje, gdzie ja też się zaopatruję w środki chem- e, ochrony roślin, nie chemiczne oczywiście, tylko ochrony roślin, nawozy i tak dalej. Wszystko od, od A do Z, nawet budowlanka jest e, w tym agroskładzie. No i Madzia mi tu powiedziała, że szepła słówko, że jest jakiś konkurs.
Uwaga, konkurs, kurwa, i koguty jadą.
Ja mówię, może się na niego załapię, ale nie wiem dokładnie, o co chodzi.
E, mamy konkurs, w którym wystarczy, że ktokolwiek z Was zrobi zdjęcie wiosenne i po prostu umieści je pod postem. Bardzo serdecznie zachęcamy wszystkich.
No i dokładnie pod filmem też podepnę stronę facebookową, gdzie tam sobie wystarczy zrobić gdzieś jakiegoś ptaszka, krówkę.
Cokolwiek związanego z wiosną, byle wiosennie.
Tak. Nawet, nawet sikorka może być.
No właśnie. No, nawet może być sikorka.
<laughs>
I najładniejsze zdjęcie będzie nagroda.
Byle wiosennie. Tak, nagroda wkrętarka.
No, jakaś tam wkrętarka.
Tak, wkrętarka.
Tak. Także,
Wszystko będzie opisane. Także zapraszamy na stronę Agroskład i już będzie tam cały regulamin, wszystko wyjaśnione.
no dokładnie. Także zachęcamy, wpadajcie na tą tam stronkę sobie, jeśli chcecie powalczyć o wkrętareczkę. Także zachęcamy. I tyle. Dobra, to na razie. Hej.
Cześć!
Siema. Uwaga, konkurs, kurwa, i koguty jadą.
Dawaj. E. O.
Wyjebane. W dupę. Wzrost tego. Wyłaź, bo zaraz będziesz mnie zwał. Wariacie głupi, wiesz, że ja jestem uczulona na to. Z tym samochodem. Kurwa. Ja cię bo...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Chodź, Rufus, dawaj. Bierz sarny! Bierz sarny! Bierz, bierz sarny! Goń tę mędę zwierzynę cholerną. Dziki tak samo, pogryź się wszystkie.
Aha, żebym polepszył. O, w ogóle. Edi geniusz. No, teraz jest gitara. Zobaczcie, to było żyto hybrydowe. Bardzo ładnie posiane było. No, było rewelacyjne, bardzo ładnie się rozkrzewiło. Zobaczcie. Już chciało sobie rosnąć. Gdy zeszły, znaczy w sumie one to zryły jak był śnieg, więc było trochę mniej, była taka odwilż chwila. Pewnie wlazły wtedy i zryły mi dwa i pół hektara żytka. O, tutaj na przykład, tu se ominęły, to zobaczcie, no żytko jest przednie, no. Bardzo ładne, no ale niestety musimy zniszczyć te żyto. Dajemy na samosiewy konkret-, konkretniejszą dawkę. Ogólnie Roundupem. Musimy spalić te żyto, żeby nie, żebyśmy nie mieli tego w jarym, bo nic już nie ma z tych z jarych ani pszenżyt, ani pszenic, ani jęczmion. Został łowies, więc co mówię, no to, to humba, no ale kurczę, łowies z żytem to tak niezbyt, nie? Więc padła decyzja, że no brat tutaj przyjechał drapakiem, mówi, mówi drapakiem i posiejemy sobie łowies. O, Jacek wyszedł. Jacuś sobie wyszedł. Trzeba go od razu wziąć na bok. No, sąsiada miedzę. Później go zabierzemy. Ale Jacuś, kurde, a już tak pozbieraliśmy ładnie te kamyczki. No dobra. Sobie tu chwilę poleży. Później wezmę łyżkę i go poz ten zabiorę stąd. No to zoba-, zobaczcie. Żyto wszędzie było takie. No przepiękne było żytko. Bardzo ładnie. Ładnie się rozkrzywiło. No szkoda, szkoda, bo też żyto tutaj gdyby było, tu widzicie, tu nie ruszyły tego żyta akurat, ale są tamtą prawą stronę i tutaj tą prawą stronę całą przeorały. No nie ma nic praktycznie. Nie ma sensu tego po prostu nawet zostawiać tego kawałka żyta, bo to no później dziesięć razy jeździć na pole, a i tak nic z tego nie będzie. Więc mówimy, niszczymy. E, palimy to Roundupem i wsiewamy owies. dwa i pół hektara poszło żytka. Dziki są niemiłosierne, a tym bardziej jeszcze sarny. Sarny to takie wredne są, bo niby nie widać szkód, bo nie ryją, ale one przyłażą. I zobaczcie, opierniczone liście. One cały czas yy, skubią te liście, ale roślina to oczywiście. Przecież roślina też yy, odczuwa stres, że upiernicza ktoś jej ręce.
No nie ręce, no dobra, liście. Powiedzmy. <laughs> No i taka sytuacja. Przykra. Nie tylko u mnie, wszędzie są te zwierzyny, naplęgło się. Teraz właśnie piesek tam taką całą gromadę, chyba z dwadzieścia sztuk po-, pogonił, też, że to tam jest. Na szczęście tam się nic nie stało, tutaj se tylko u-, upodobały, bo tu trzcina, mokradła i las, no to tutaj podpasowała. Poza tym tutaj były ziemniaki ty, rok temu, znaczy no jesienią. No i też jest ten efekt, że ziemniaczki się połasiły na ziemniaki, chciały je wykopać. No i po wszystkim, dobra. Tyle z dzisiejszego dnia. Zbieranie kamieni. R S M na groch. Groch to widzieliście, jak już ładnie wschodzi. No i co, na zakończenie dnia jeszcze zdążyłem opryskać to, żeby jak najszybciej to spaliło. Drapak na razówę i worka, znaczy bez worki. Yy, owiec bezworkowo będzie. I zobaczymy, co z tego łowca będzie. Ile tu ukosimy. Mam nadzieję, że to będzie dobra decyzja, bo tutaj widzicie, no tutaj nie ma tego żyta za dużo. Są takie place, a wiecie, zostawi się to niby się dokrzewi, no i się nie dokrzewi żyto w sumie. Więc moim zdaniem to bez sensu nawet to trzymać. Robimy jak robimy. Niszczymy. Yy, do, dookoła była strata zgłoszona. Mają to zwrócić. Te, te nakłady, co były poniesione. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, na razie trzymajcie się.